Cy cyborga w szkole!
Czesio, Maślana czy Anusiak to bohaterowie popularnego serialu animowanego dla dorosłych Władcy Much.
No, zamiast higienistki cyborg stoi.
Nie każdy wie, że serial był tworzony we Wrocławiu.
Łapy ma mechaniczne i
Jego autor Bartek Kędzierski aktualnie przygotowuje się do nowej produkcji pod tytułem Uziemieni. Jako pierwszy wypróbuje zupełnie nowe studio animacji we Wrocławskim Centrum Technologii Audiowizualnych. Studio Animacji CeTA składa się z dwóch pomieszczeń. Przestronna pracownia stanowi zaplecze studia, w którym powstają między innymi elementy scenografii, rekwizyty i lalki. Drugie pomieszczenie to przestrzeń, w której aranżowany będzie plan zdjęciowy z wykorzystaniem wykonanych wcześniej elementów.
Już do nas zwrócił się jeden z festiwali filmów animowanych w Polsce, który zaproponował nam współpracę, tak aby zwycięzcy nagród właśnie na tym festiwalu przyjeżdżali do Wrocławia, realizowali swoje filmy. W związku z tym tak naprawdę już w krótkim czasie okazuje się, że to chyba był strzał w dziesiątkę, żeby coś takiego zrealizować, bo pytań mamy naprawdę całą masę.
Studio animacji wraz z działem graficznym i studiem dźwiękowym CeTA to możliwość kompleksowej realizacji filmu od fazy początkowej po ostateczny efekt.